Witam Państwa na plantacji pomidora gruntowego dla przemysłu, posadzonego pod kombajn. Ta sama plantacja co ostatnio. Zaraz Państwo zobaczycie, jak wygląda plantacja. Rozrost bardzo dobry, rośliny się zeszły, bardzo ładnie zaczęły kwitnąć. Jest trochę chwastów do usunięcia. Kwestia, trzeba po prostu przejść i to wyciągnąć ręcznie, bo już są za duże, żeby cokolwiek z nimi zrobić, jeżeli chodzi o chemię. Proszę Państwa, bardzo silny rozrost, aczkolwiek popadało trochę, są dość wysokie temperatury, jest gleba wilgotna, więc można byłoby rozsypać jakąś saletrę wapniową w ilości jakieś 300 kg na hektar, ewentualnie saletrę amonową w ilości około 150 kg na hektar i zabezpieczyć rośliny przed chorobami grzybowymi i bakteryjnymi, przede wszystkim przed zarazą ziemniaka, ale myślę, że przede wszystkim teraz przed alternarią. Myślę, że jakieś kontaktowe preparaty typu Ditane z dodatkiem miedzi i jeszcze w tym momencie kristalon zielony, ponieważ jeszcze nie ma zawiązków owoców, można tutaj dodać. Następnie będziemy próbowali robić zabiegi z wapniem, bo będą zawiązane pierwsze owoce, żeby tutaj nie było problemu z suchą zgnilizną wierzchołkową. Zapraszam do kolejnych realizacji na tej plantacji pomidora, jak również na innych plantacjach warzyw gruntowych.